Czy wiesz, co jest jedną z najbardziej dostępnych strategii pozyskiwania klientów dla coachów, którzy dopiero pierwszy raz wychodzą na jakikolwiek rynek i próbują pozyskać tych najpierwszych klientów? Nie, nie będą to media społecznościowe, wbrew pozorom. Jest to networking, czyli wychodzenie na różne wydarzenia, konferencje, warsztaty, wszędzie tam, gdzie zbierają się ludzie i przedstawianie się jako coach. Jednakże nie wykorzystujemy tego dobrze jako początkowi coachowie lub robimy bardzo wiele błędów. I chciałabym troszeczkę dać Ci takie ukierunkowanie w tym, żebyś sprawdził, czy sprawdziła, czy robisz to dobrze, czy w ogóle to robisz, czy w ogóle chcesz to robić i być może zająć się tym w odpowiedni sposób. Witam Cię na blogu Prosperuj jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze i właśnie między innymi wychodzić na rynek po tych pierwszych klientów, żeby zdobyć doświadczenie i żeby zacząć pracę. Dlaczego networking jest jedną z najbardziej dostępnych strategii dla początkującego coacha? Dlatego, że nie wymaga od Ciebie strony internetowej, rozbudowanych profili, rozbudowanej jakiejś obecności w mediach społecznościowych. Nie wymaga od Ciebie całego tego przygotowania do wyjścia, które wymagają inne strategie. Tak jak powiedziałam, networking to jest wychodzenie do grup ludzi, których nie znasz albo których znasz mało i przedstawianie się, anonsowanie się jako coach. Przejdźmy może po prostu po błędach, które zazwyczaj robimy i powiem Ci, jak to można robić lepiej. Po pierwsze, pierwszy błąd to taki, że w ogóle nie wychodzimy i nie mówimy, bo się wstydzimy, bo się boimy, bo boimy się, że ktoś nas tam oceni, bo boimy się, że ktoś wzniesie brwi do góry i westchnie kolejny coach, bo boimy się, że na spotkaniu networkingowym będzie więcej coachów niż tych nie coachów. Więc pierwszy błąd to jest taki, że nie wychodzimy. Jak go naprawić? Po prostu wyjść. Znaleźć sobie spotkania networkingowe, które są dla Ciebie przyjemne, które są dla Ciebie takie, że masz ochotę pójść na nie, ale również takie, na których, i tu jest błąd drugi, który robimy, a mianowicie taki, że wychodzimy na spotkania, które są dla nas interesujące, dla nas rozwojowe, ale niekoniecznie, które mają tam naszą grupę docelową. No i właśnie, żeby wiedzieć po pierwsze, kto to jest nasza grupa docelowa, to jakiś tam wybór specjalizacji, przynajmniej początkowy, musi nastąpić, jakieś określenie tych ludzi, bo to nie są wszyscy ludzie na świecie, którzy potrzebują Twojego coachingu. Więc najpierw jest potrzebna praca, żeby się troszeczkę dokreślić.
Później, jak już się dokreślisz i wiesz, do kogo chcesz kierować swoje usługi coachingowe, to wybierasz się tam, gdzie ta Twoja grupa docelowa będzie. Tak, to będą też czasami spotkania bardzo przyjemne i bardzo rozwojowe dla Ciebie, ale umówmy się, wychodzenie na spotkania na przykład ICF-u czy Izby Coachingu, gdzie są inni coachowie, którzy nie są Twoją grupą docelową, są moją grupą docelową, ale niekoniecznie Twoją, nie jest spotkaniem networkingowym, na którym pozyskasz klientów. Trzeci błąd, który często robimy, to jest to, że znajdujemy sobie nawet jakieś fajne wydarzenia, jest tam nasza grupa docelowa, ale my tak wchodzimy i się za bardzo nie odzywamy, stoimy pod ścianą, gdzieś tam z kimś w kuluarach mamy tych rozmów mało. Taki troszeczkę bierny udział bierzemy w tym. Ja też nie jestem za tym, żeby koniecznie narzucać się ludziom i przegadywać wszystkich i mówić więcej niż inni. Zaraz o tym zresztą też powiemy. Ale stanie pod ścianą i stanie gdzieś tam w kącie i rozmawianie z jedną osobą to nie jest dobre wyjście na spotkanie networkingowe, prawda? No i dochodzimy do czwartego błędu, który często robimy jako coachowie. To jest to, że wychodzimy z takim dużym celem, z zamierzeniem, że tak, idziemy i tam zdobędziemy klienta i po prostu robimy wszystko, żeby tego klienta zdobyć. I to też nie jest najlepsze. Dlatego, że często wtedy, i widzimy takich coachów, albo też osoby z innych branż, absolutnie, że tak, widzimy ich na spotkaniach networkingowych, gdzie każdemu wciskają swoją wizytówkę, każdemu coś sprzedają, tak, słuchaj, potrzebujesz tego, masz, tu jest wizytówka, koniecznie się umów i tak dalej, ja ci rozwiążę wszystkie problemy. Oczywiście to nie są tylko coachowie, to są też i księgowi i całe wszystkie inne branże, wśród których są ludzie, którzy troszeczkę nachalnie to robią. Robią to nachalnie, bo tak byli uczeni, bo myślą, że tak trzeba. I to nie działa, bo wtedy właśnie jak widzimy takie zachowania na spotkaniach networkingowych, no to wielu z nas właśnie stanie pod ścianą i będzie stało, bo nie chcemy brać udziału w czymś takim. Nie odpowiada nam to energetycznie, świadomościowo i tak dalej, prawda? Więc jak to robić, żeby nie być nachalnym, ale jednak porozmawiać z kilkoma osobami i porozmawiać na temat? Ja Ci proponuję to, żeby tym ludziom po prostu się przedstawić, zapytać, co oni robią, powiedzieć, co Ty robisz, powiedzieć, jaka jest Twoja specjalizacja, komu w czym możesz pomóc. I zamilknąć. I poczekać na pytania. Jak ktoś będzie zainteresowany, to Cię zapyta, ale nie na siłę lecisz potem z całą narracją. Uwierz mi, będziesz się lepiej czuć, kiedy nie będziesz na siłę nakręcać całej rozmowy.
Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zada Ci kolejne pytania. Jeżeli nie, to nie ma po co. Idziesz do kolejnej grupki, rozmawiasz, pytasz, co robią, czym się zajmują, rozmawiasz o ich rzeczach, o ich problemach też i tak dalej, ale przedstawiasz się również i mówisz, co Ty robisz, czym się Ty zajmujesz. Jeżeli trafiasz na grupę, która nie jest w ogóle zainteresowana wysłuchaniem, albo na rozmówcę, który nie jest w ogóle zainteresowany wysłuchaniem tego, co Ty robisz, tylko ma ochotę mówić i mówić i mówić o sobie i Ci sprzedawać i zająć Ci cały czas, to grzecznie przepraszasz i odchodzisz dalej. Okay? Networking jest naprawdę bardzo fajną strategią. Dlaczego? Dlatego, że to nie jest tylko to, że możesz tam pozyskać klientów, a możesz, ale daje Ci to trening na przedstawianie się, na mówienie o sobie jako o coachu, na radzenie sobie z różnymi reakcjami, pytaniami. Po kilku takich spotkaniach networkingowych naprawdę wychodzisz mocno wzbogacony, wzbogacona w taką samoświadomość i w to, że jesteś tym coachem i że parę osób to zainteresowało. I być może ktoś umówi się z tobą na wstępną sesję. Idziesz na takie spotkania nie z celem, że masz zdobyć 3 klientów, inaczej nie wychodzisz. Idziesz z celem tego, że chcesz poznać ludzi, pogadać, zobaczyć, o czym mówią, co się dzieje w ogóle na świecie, przedstawić się, zobaczyć, czy to padnie na przyjazne uszy i na potrzeby jakichś osób, czy to ich bezpośrednio, czy być może mogą cię komuś polecić. Tego typu networking w taki sposób wykonywany staje się przyjemnością, staje się fajnością.